Trzy, dwa, jeden, bungee, kurwa. Odpaliłem. Ale nie wiem, czy wszystko jest git. A, nie dałem info na ten, na stories, że jest stream. Odpaliłem. Ale nie wiem, czy wszystko jest git. A, nie dałem info na ten, na stories, że jest stream.
Gdzie cię słyszę?
Tu się słyszę, o dobra. Czekaj, słaby sygnał, to trzeba wypierdolić. No, to wykurwić i powinna być gitara.
Działa.
Śmiga? Powinno, powinno być śmigające. Ale mogłem dać info na Instagram. Czekaj, dodam info na Insta Stories jeszcze szybko, że jest stream.
Działa.
Śmiga? Powinno, powinno być śmigające. Jak to zrobić? Ła, ale kurwa, jak oni to robią, że trzymają ten telefon tutaj i żyją. Siema, zapraszam na streamek. Będziemy gotować herbatę z młodziutkim i rozdawać ją na rynku.
A dźwięk masz z telefonu, nie z mikrofonu.
Dobra. Co?
Dźwięk z telefonu masz, nie z tamtego.
No, no nie, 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 no to jest zamontowane, tak mi się wydaje, że jest gitara.
A, tak.
Urządzenie audio, telefon, wszystko. Siemano! Dzień dobry, witam serdecznie. <clears throat> Ej, robimy jakiś mały spoiler do tego, co się, co się działo wcześniej. <clears throat> Zanim odpaliliśmy stream.
No a co się działo?
No, że wychujałeś mnie, wyruchałeś...
Wszystko według planu.
Wyruchałeś mnie bez, my bez mydła.
Wszystko według planu jest. Bierz router, jedziemy potem baniak.
Czekaj, muszę mieć ten czat tu odpalony. Connecting.
Biorę ci głośnik. Ten strecza bierzesz?
Router, router, głośnik, nie, bo to się zamknie. To jest samo zamykające się mieszkanie od środka. To ja czekaj, konektuje mi się. Albo jestem podpięty do routera, a pewnie nie łapie. <clears throat> Siemano! <clears throat> Dobra, dawaj. <clears throat> Bo plan jest taki, że z młodziutkim mieliśmy zrobić herbatę. Mamy już taki napis. Darmowa herbata.
Weź, a to później weźmiemy.
Później to weźmiemy, jak już ją ugotujemy. I młodziutki miał ogarnąć baniak, sanki i garnki z pokrywkami, a ogarnął tylko garnki bez pokrywek. No i <laughs> jedziemy, jedziemy po baniak na tę herbatę.
Chochlo. Chochle mam.
Do Castoramy. Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Może teraz wydupcyć, bo będziemy wychodzić. Masz router mój? Nie.
Nie.
Ja mam go w kieszeni.
Masz router?
<clears throat> Mam go w kieszeni.
Dobra.
Lecim. Dobra, go. Ale jeżeli nic nie zapomniałem. Wziąłeś głośnik?
Cześć, no.
Ale ogarniemy plecak do I R L, to będzie zajebiście, widzowie. Stoi tutaj czarna strzała. Albo jak będzie jaśniej, to wam ją pokażę po prostu. <clears throat> Brrr. Ale pizgawiczka. A masz jakieś światło w tej korsie?
Tak. Ja to może ci wyjadę, żeby ci łatwiej było wejść.
Dobra. A co, nie wejdę?
No ja ledwo wchodzę. Ja zaparkowałem.
<clears throat> No, gdzie ty zaparkowałeś?
A tu to?
No dawaj. Ja wziąłem w ogóle... Ej, nie wziąłem kaski.
Jaki czas?
Pieniądze. A nie, dobra, mam portfel, git. Wszystko jest. <clears throat> Zmieszczę się, na zajebiście jest. Wow.
Masz głośnik?
Ciemka. O, czat mi już zapierdala, zajebiście. Kiedy wspólny stream z Mike'iem Twistem? No jak wrócimy na chatę, no to zrobimy after party po rozdawaniu herbaty. I za paywallem na OnlyFansie, no odpal mi światełko, o.
No.
Da się bardziej?
Nie. No zgaś mi to jedno ze swoje odpornika.
No kurwa! A nie ma tutaj jakiegoś takiego...
No nie ma, kurwa.
No stary, <clears throat> bo I S O wypierdala. <clears throat>
No, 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 jak zimno.
To w, w, załączaj. Pamiętam, pamiętam cię, Zbyszko. Czy dam moda? No nie, nie streamując z telefonu, ale ogarniemy to. Czy zamieszkam z Patiro, a Patiro nie mieszka w jakimś kontenerze na śmieci? <laughs> Kurwa, nie wiem, coś takiego widziałem. Nie no, mam, ja, ja mieszkam z dziewczyną, widzowie.
Mogę dmuchanie ustalić, czy za głośno będę?
Pimplaczek! Dzięki za pięć złotych! No najgorszej? Czemu najgorszej? Wszystko ma swoje plusy i minusy. Ale w sumie tęskniłem w chuj, kurwa, za tym, żeby tu postreamować. Bo czułem się taki, wiesz, jak pół człowieka. Zresztą umówmy się, że cała afera z Mike'em Twistem to było wygenerowane przez A I, <clears throat> a wy to wszystko łyknęliście. No way. <clears throat> Tęsknię za Kczankiem? Bardzo. Muszę zajebać unban all na czacie. Zapomniałem. Wiedziałem, że o czymś zapomniałem. <laughs> Młody, tylko błagam cię. Młody tydzień temu zdał egzamin na prawo jazdy.
Kurwa, chyba umiem jeździć. Ja mogę się tu tak wpierdolić teraz? Nie.
Nie no, stary, popatrz. Nie ma miejsca, więc nie ma co stawać na środku skrzyżowania.
Ja może nas nie zabiję.
Więc znalazłem, znalazłem, znalazłem sposób, jak oszukać przeznaczenie i nie dostać bana.
O kurwa, jedzie.
Stój, kurwa, stój!
No.
Ja nie mam wpływu na to, co ten człowiek robi.
Aurelius, dzięki bardzo. O kurwa, głośnik pierdolnął. Dzięki bardzo za donajcika. Musimy trochę post...
W lewo.
Nie wiem.
No na, na, na tą no, polską.
A nie w prawo?
W lewo, no kurwa, to przejście dla pieszych.
Hamuj kurwa! Durniu, <laughs> ja pierdolę.
Ja ślepy jestem, ja mam minus dwa. W prawo, w prawo jedzie, mam okulary na sobie.
No kurwa, to okulary ubieraj. Ja pierdolę, jesteś, <laughs> jesteś idiotą. No nie mogę.
I tu prosto chyba.
Wody, wody nie będę miał komu hosta dać.
O, tu w lewo. Tu.
No on dopiero co zdał prawo jazdy, widzowie. Ja nie jestem <laughs> jego instruktorem. To nie jest moja wina.
Czemu oni stoją?
<laughs> Czemu oni tak biegli? O.
<laughs>
No. Znalazłem sposób, jak oszukać przeznaczenie. Tutaj jest. Żaden banik. Zimowe, właśnie mam taki problem ze przodu, tylko mam zimowe w multipli.
Co jak mrugać zaczął, tramwaj jedzie?
Ale wymienię. Nie, nie, to tak mruga, że uważaj, żeby po prostu.
Dobra. To git, dobrze, że mruga.
Żeby się nie wpierdolić w tramwaja. <clears throat>
Kurwa, tu co się dzieje?
A gdzie ty jedziesz? No, aha, a czemu przez Opolską chcesz jechać?
Nie wiem, tam, no bo tak, no, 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 nie, no, no, Opolska i pilotów w prawo, ale o, jedź, pieszy.
A wiem! No dobra, to będą tam korki jak chuj, nie lepiej na pilotów pojechać? No na pilotów byłoby lepiej. Ja pierdolę.
Opolska i pilotów w prawo.
<laughs> Siema, łapa zielony. Też, też was dobrze widzieć. <clears throat> Kurwa, jak mi to ściska łapę. Jak, jakieś niedokrwienie dostanę zaraz.
To se poluźnij może.
Ale to nie, nie jestem w stanie, bo to przecież kobieta mi to ścisnęła.
Bo ja wiem, gdzie jestem, tu w lewo.
No możemy do Opolskiej, to w lewo na pewno.
A ja tam...
Nie widać łez, mam tak ciemny okular. Niech to się mi nie kończy. W lewo jedź. Dzięki Kłaczkę za pięć dyszek. E, muszę podwieźć tylko papiery do, Uberow- do Uberowania, no i zrobimy to, tak mi się wydaje. Że będą, że będą od czasu do czasu streamki z Ubera. <clears throat> Dzięki bardzo. Udawaj moda, co? Aha, no na, spoko, porozdaję, po streamie będą dodawane mody. Bo nie wiem, czy się pokasowały, czy co. Chuj go wie. <clears throat> No kurwa, ja w ogóle nie wierzyłem w to, że po trzech latach dostanę unbana. To jest dla mnie tak popierdolone. E, I najlepsze, najlepsze jest...
No i co on kurwa robi?
No, skrę... zatrzymuje się, no możesz go wy... normalnie wyminąć po lewej. Nawet się w pasach zmieścisz. Najlepsze jest to, że napisał do mnie widz i pisze do mnie tak. E, siema, bo chyba zmienił się staw w Twitchu, to może byś napisał odwołanie. Mówię, trzy miesiące temu mi odrzucili i powiedzieli, żebym więcej nie pisał. To chyba chuj z tym. On mówi, nie no dawaj, dawaj, to szybko wygenerujemy przez A I. Ja mówię, no nie mogę teraz, bo w Tibie gram. Eee, a ziomek mówi, dobra, to ja ci wygeneruję. No i pierwsze było chujowe, drugie w miarę było ok, delikatnie zredagowaliśmy, poszło i trzy dni później mnie odbanowali. To jest tak pojebane. <clears throat> Był suchara? No widzisz, czyli podtrzymuję tę zmyśloną, zmyśloną historię. <clears throat> Ale no, dalej jest to dla mnie lekko takie, no jak symulacja, nie? Bo nie wierzyłem w to w chuj. Jeszcze jak pisali mi, nie, nie odwołuj się nawet, bo nie ma opcji, żeby, co, żeby, były, żeby był jakiś chleb z tej mąki. <clears throat> Dobra, ile, o, plan jest taki, bo mam już dwieście herbat.
Ty, tu jest fotoradar?
Nie, kawałek dalej.
Dobra.
Mamy cytrynkę, jedziemy po baniak wielki. Baniak owiniemy kocem. Czekaj, jak my będziemy z tego baniaka dystrybuować to? Garnki weźmiemy.
Masz lejek, lejek masz, kurwa.
Ale nie, <laughs> kurwa, ale to do, do baniaka, do, do, ba, do baniaka wiem, ale to chcesz cały, z całym baniakiem stulitrowym zapierdalać?
Chochlą, chochlą. Ale te ba baniaki... Ta, bo te baniaki na kapustę takie, wiesz, z dużą dziurą u góry.
<laughs> Kurwa, to przecież to lepiej zostawić w samochodzie ten baniak i po trochę brać, nie?
Ja nie wiem. To już jak będziesz chciał.
No, tak mi się wydaje.
Ty, może ja pas zmienię. Ja na S T K sobie zrobię.
Ej, przyszły wam powiadomienia? W ogóle wyświetlać ten stream dla ludzi, którzy mają followersów po lewej? Bo ja pamiętam, że raz jak miałem perma, to... To miałem y, z jakiegoś shadowbana. Dobra, to git. No bo wtedy musiałem, przez chyba trzy miesiące tak streamowałem jak debil i zresetowałem klucz strumienia, dopiero się poprawiło. Siema Winko, dzięki bardzo za trójeczkę. O. Nie no, shadowbana zajebiście. To koks. No i przebieramy się w Mikołaja, tylko kurwa jakiś pojemnik trzeba będzie ogarnąć. Dobrze, żeby jakieś termosy mieć pięciolitrówki. Żeby, wiesz, tankować ten... Coś mi tu spadło w tej korsie. Kurwa, zaś zawsze mi coś spada w tych samochodach. Gdzie ty jedziesz, młody, w ogóle?
No jest taka,
Gdzie?
No jest taka dam w górę.
I, po, i na lewo? A dobra, może być, no.
No, to na prawo.
To tu kawałek dalej pojechałeś. <clears throat> Oła, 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 kurwa. No krew mi nie dopływa. Muszę jakoś sobie to poluźnić. Nie wiem, jak to zrobić. Herbata z cukrem czy bez?
Dobra, wszyscy hamują.
No nie wiem, ja wolę bez, ale... <clears throat> Z herbatą tak samo, też wolę bez. Co ja taki wygrzany? Jak to? No kurwa! Zajmę czapkę, może będzie lepiej. Przed treningówkę pierdolnąłem, taki zamulony, byłem czternaście godzin spałem dzisiaj.
Fotoradar.
Tak. Dzięki, widz, za dyszkę. Sorry, sorry for this donate, he is very big debil. Już banuję z donate'ów, nie będzie więcej takich ban... Aha.
A tu mogę jechać tym pasem, czy to bus pas?
Możesz jechać, tu nie ma buspasa.
No co on odp- jak nie ma bus pasa, jak bus było napisane?
<clears throat> Młody, <clears throat> tu jest buspas. Nie wiem, stary, ty masz prawo...
To jest bus pas, czy nie ma bus pasa?
Ty dopiero, dopiero co zdawałeś prawo jazdy. Nie możesz mi zadawać takich trudnych pytań i obarczać mnie odpowiedzialnością.
Czemu wszyscy jadą tam lewym, a ja jadę prawym?
No bo to debile są.
To a jest bus pas.
A chcesz jechać górą estakadą? Nie, tu w prawo.
Nie, dołem, w prawo.
Dobra, git.
Czekaj, to ja przed taksówkę tutaj Bo tu jest buspas.
To nie jest buspas, widzisz normalnie, normalnie dwie strzałki prosto.
Kurwa, buspas był. A faktycznie, no.
No kurwa, co ty gadasz? Eee... Dzięki bardzo, Kozą, za trzy złote. Czy dam V I P a? Eee, no komuś na pewno, no. No ale na pewno nie teraz też. W butelce mam przysmak. Jak Beata najebany robię zygzak. To przejeżdżam tam codziennie, to buspas mordo. Widzisz, kurwa? Mówiłem ci, że to buspas stary.
A.
No, musi stary być czujny.
Dobra. A tu też buspas? Nie.
Nie, nie, tak, to był buspas, ale to się coś rozjebało w tej drodze. Co oni tam odpierdalają w ogóle za tymi parawanami?
Tramwaj pod ziemią budują.
Siema, sekator, kurwa, no hamuj! No kurwa, idioto. Nie wolno. Czy na głośniku nie lecą oprychy z getta? O, to jest dobre pytanie. Ale to młodziutki musiałby się chyba wpiąć.
Nie, no jak? Ty jesteś wpięty tam z czatu.
No właśnie to jest... Czekaj, podgłośnię sobie to. Bo myślę...
A tu co tu się dzieje?
No dawaj, szykana! Lewo i prawo.
A ty glowiarz?
No jego nie rozjeżdżaj raczej.
Dobra.
Myślisz, że kiedy to ogarniemy?
Starsza kobieta przechodzi.
No to puść panią.
Puść tą panią, stary kultur.
Dobry uczynek. Może na barany ją weźmiemy i przeniosę na drugą stronę. Nie, chociaż w miarę, w miarę sprawnie idzie rzeźko. A to, co się stało z tymi, z tym polskim prawem, że jak ktoś podchodzi do przejścia, to już ma pierwszeństwo, to jest tak pojebane. I tysiąc złotych mandatu. I myślę, że sorry, mam zimowy akcydent, to będzie coraz częściej u ludzi.
A gdzie tu się do Castramy wjeżdża?
Yy, o kurwa.
<laughs> No co to był?
<laughs> Dobra, dobra, to, to przejedziemy za tym tym, za tym biurowcem i skręcimy w prawo i w prawo.
Wjazd tu był.
I będzie gitara.
Tam przy McDonaldzie. No, a pojedziemy na Maćka?
No kiedyś na pewno, ale stary, priorytetem trzeba ludzi...
Jadłeś coś dzisiaj?
Coś tam trochę jadłem, pierogi, no. Pani teściowa wysłała pierogi. Ja akurat pod, podjadłem sobie.
O kur...
<clears throat> Siemaneczko, witam, witam. Jest Igor Mani. O, to jest dobre pytanie. <laughs> O. <clears throat> Mazdę sprzedałem, widzowie. <clears throat> Już dość długo temu, no nie było...
To już dawno.
Oła, oła. Siema, Karncox. Nie, Karnox.
dziewięć złotych osiemdziesiąt groszy.
Dzięki bardzo, dyszkę.
Powrót szczura Sanowaj.
Do której stream? <laughs> To nie wiem, kurwa, stary, to jest moje ulubione pytanie na streamach. Do której stream? Długo już trwa? Kiedy kolejny? No, ja nigdy nie planuję tak, jak, jak, to ma, jak to będzie wyglądało.
Wisnior. dwa złote dziewięćdziesiąt cztery grosze.
Kurwa, właśnie myślałem o tym, ale nie wiem, czy drunk streama nie zrobić w piątek albo w sobotę.
Skoro to będzie Mikołaja, to chyba drugi widziałem jak ostatnio czyli jak jest trzy lata temu X D D, szalo.
Może coś delikatnie dla rozgrzania się chlup, chlupnę, nie? Przy, rozlewając tę herbatkę.
Daily stream, daily stream może być ciężko, bo na przykład wiem, że jutro nie odpalę, bo jutro kręcę klip do Idę po milion dwa. I pytałem ziomka e, od tego klipu i on mówi, że raczej nie chce tego robić na streamie, więc...
dwa złote dziewięćdziesiąt cztery grosze. To z multipla.
Chyba, że po... Chyba, że po tym. Co z multiplą? No stoi pod domem. E, będziemy nią zapierdalać.
Gdzie tu w prawo?
Tylko że muszę wymienić opony na zimowe, tylne. Wstydzi się? Nie, on mówi, że jest mało medialny i po prostu niekomfortowo by się czuł, no to chuj.
Profit podkreślenie. trzy złote.
Dzięki profi za trzy.
Siema, pamiętasz mnie to ja cię
Tu w prawo?
W prawo!
namówiłem na odwołanie.
Ale tu no każdy jedzie prosto.
W prawo! No to nic, ty jedziesz w prawo.
A i się zmieszczę? Patrz ile tam do krawężnika.
No mu... Zmieści się, jedź.
Ty, tu pod prąd, kurwa.
Nie, niemożliwe. Widzisz, zmiana organizacji ruchu.
Na chuj te strzałki na ziemi leżą.
Na moją odpowiedzialność. <clears throat> Kurwa, nie, nie, nie słyszałem <laughs> hejta, bo mi młody panikę wprowadził, ale dziękuję bardzo.
A tu w prawo? Nie.
Nie, dal, kolejne w prawo, no kurwa, bo się uspokoić.
No ale ja nie wiem, gdzie ja jadę. Tu!
Tu!
Teraz, ale czerwony jest.
Tak. No to za, zaraz jak czerwone mi. Jeśli chodzi o ciebie, Profit, to pamiętam, przecież dopiero co rozmawialiśmy na Discordzie, kurwa, o Japczana.
Józef. dwa złote dziewięćdziesiąt cztery grosze.
O, ten nick pamiętam. Pozdrawiam, dzięki bardzo.
Pozdrawiamy serdecznie od potężnego Gba Acapulco, bardzo cieszy się z twojego powrotu. Napisz do niego na priv, ma dla ciebie propozycję.
No letko się można tam, letko się można napić. Ja miałem taki plan, żeby zrobić takiego drunk streama, na którym y, omówię plany na najbliższe streamy. Y, jakąś taką infografikę pierdolniemy, popijemy, poopowiadam, co się u mnie działo.
Story trzy. dwa złote dziewięćdziesiąt cztery grosze. To co może T R X
Jak ja się tu zmieszczę?
No po prawej stronie od tego samochodu.
siedem dla odmiany.
O pak, skurwysyn stanął w środku.
No bo yy, rozważymy to, ale ja bym chciał mieć dalej tę R X osiem. Tylko nie wiem, czy najpierw nie odpalę takiego biznesu związanego z imprezami B D S M w Krakowie, a później dopiero będę inwestował w samochody.
Tu w prawo czy na następnym?
Na następnym, no podjedźmy do tej Castoramy, nie? Pozdrawiam twojego wujka Kamila Mamracha. No najpierw, no bo teraz tak, widzowie, sprzedałem tę Mazdę za kasę z walk, kupiłem mieszkanie, mam te multiple, to nieskończony projekt. No myślę, że plan jest ogólnie taki. Przedłużany stream, po tym jak dostanę towarzysza, czyli suby, na tym przedłużanym streamie, no kurwa wszystko, gotowanie, remont mieszkania z młodziutkim, <laughs> kurwa mać, rozpierdolimy to mieszkanie, bo, bo ono jest w takim średnim stanie.
Ty, bo ja mam problem z parkowaniem tyłem.
cztery złote dziewięćdziesiąt groszy.
To spróbuj przodem.
Nie, to tyłem zaparkuję.
Elson kiedy streamek z Tindera do chuja?
Dobra. O, streamki z Tindera też będzie można zaaplikować. Dzięki Kuczek za cztery dziewięćdziesiąt.
Ty, zobacz, tam z tyłu nie trafiam nic.
Nie trafia, za... Czekaj. Jest git. Jest git, jest git, jest git.
O! Przejechaliśmy coś chyba.
Artex.
To weź wyrównaj.
dwa złote dziewięćdziesiąt cztery grosze.
To jakiś pewnie ten, szczur.
Puść świstaka proszę.
Ty, bo my na, na, bo my na dwóch stoimy.
Świstaka puścimy zaraz, dzięki Artex.
Czekaj, mu wyjeżdżam.
<laughs> Dobra, no.
Wyjebane w niego mam.
Przecież masz pierwszeństwo.
Nie, no oczywiście, że tak.
No, no bo jesteś w trakcie manewru, no nie może ci tu wpierdolić. No chyba, że może, no. Ja, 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 ty dopiero co zdawałeś prawo jazdy.
Nie wiem. Ty!
Co?
Tam z tyłu stoją jeszcze, daleko on stoi? Weź tam patrz. Mów kiedy. Dobra, już, już, już na równo jestem.
Jeszcze troszkę masz. Nie, no schowałeś się spokojnie, no.
dwa złote dziewięćdziesiąt cztery grosze.
Dzięki, Nelok, za trójkę.
Aż dziwne w to uwierzyć, że dostałeś bana na tej platformie.
Też mnie to... <laughs> Jestem w ciężkim, kurwa, szoku. Ja...
Planujesz jechać na motopasterkę w Wigilię na Katowicach? Pozdro.
Co to jest? Wigilię to raczej z rodziną będę chciał spędzić. Bo ja i tak rzadko jeżdżę do domu. <clears throat>
Ty, uważaj, nie zarysuj mi tam.
Dobra, ewentualnie dam ci stówkę za, za nowe drzwi. O, wiedziałem, że coś mi spadło.
cztery złote dziewięćdziesiąt groszy.
Dzięki ci napisz.
Siema, ty bana, ja dzisiaj ban przez emotkę z czatu dzięki Angel.
Spokojnie, odbanują cię.
To liczy? Zmieścimy się w czasie?
Nie gadamy o żadnych pasach, młody.
Czy przejechać?
Jest git, stary. Mi, jakiś cini mini się tutaj zmieści. Dobra, trzeba zapalić.
Marek lat czterdzieści pięć.
Masz drugiego?
dwa złote dziewięćdziesiąt cztery grosze.
O, czekaj. Mhm. Czekaj, czekaj, bo mnie zainteresował donate.
Pozdrowisz dwa Acapulco.
<clears throat> Dzięki, pozdro. A już mnie tak nie ciśnie. To myślisz, że to przyzwyczaiłem się do bólu?
Możliwe.
<clears throat> Ej, bo ja nie mam tych emotek. Da się jakoś to ustawić, żeby na I R L czasie były te emotki, czy ni chuja?
Ale ja nie wiem.
Będą zoty z Jezusem? Nie wiem. Jezus ponoć stał się alkoholikiem i ledwo co żyje. Nie jest ci zimno, kurwa, w samej tej bluzie?
No nie, mam cztery warstwy na sobie.
I ty nie rozbierałeś ich będąc u mnie?
Nie.
Okej. Ja bym się zapocił, kurwa, jak świnia. <clears throat> Dobra, idziemy po te butle. <clears throat> Let's go. <clears throat> Siemano.
Tak, pali.
Tylko ogarniemy B R L backpack, to nie będzie takich problemów z I S O, bo no, chociaż nie wiem, jak jest, jak jest jasno, to jest zajebista jakoś, nie? Ale jakbym zrobił już tak, to, to ciemno w chuj. <clears throat>
Sigma. dwa złote dziewięćdziesiąt cztery grosze. Proszę usunąć te kurewki od Ksiajo i trzynastoletnie macki z TikToka, które się woda po czacie, jakby cię ogladali kilka lat.
<laughs> No ale jak mam...
Robale, znasz swoje miejsce.
Ale w jaki sposób mam to zrobić?
Pozdro dla starej gwardii Gliwic.
Dzięki bardzo. Za donejcika. Ty jarasz młody?
No. Masz drugie globo? Mi się rozładowało.
Przecież ci, przecież ci dałem do ręki, myślałem, że sobie weźmiesz.
Rozładowane było.
Tak?
No na jednego ten
Ubi Bongo.
To tam trzy, cztery by
strzała.
dwa złote
stały.
Jak?
dziewięćdziesiąt cztery grosze.
Na jednego strzała było.
Siema Szczuras, widziałeś, jak skończył twój kolega
Ale cztery różne tam były.
A, no to tak.
Adam G? Obiecuję.
A jak skończy? Nie, bo ja nie wiem, co się stało z Adamsem. Ktoś mi powie? Ale ciężko. Jak to kurwa w ogóle ludzie robią? Chyba mają odwrotnie, że tak, nie?
No. No tu, na tym tu mają.
Kurwa.
Może masz kurtkę.
Weź podtrzymaj chwilę.
Nie chcesz sobie na kurtkę zapiąć?
No nie dam rady.
Artex. dwa złote dziewięćdziesiąt cztery grosze.
O, o tak będzie git.
Przed banem obiecales letniego streama z zoo we Wrocku, bo byle z zimą i będzie jaki schowany w Castoramie P L S.
Zrobimy. Zro o, teraz jest zajebiście. Zrobimy streamek w tym. Yy, z Wrocławia. Nie, niebawem jadę do Wrocławia i z Tejkwanem będę robił streama. Kurwa, co to jest? Coś się dziwnego stało z tym telefonem. Yy, I na podcast wbijam do Tejkwana. Czekaj, ekran blokady. Jak to się robi, żeby się nie obracało? Nie obracaj, dobra, jest.
No tu masz blokadę. No, no, no.
Bo ja dawno nie korzystałem z Androidka. <laughs> No, ja lubię Tejkwana, to jest dobry ziomal. Mm. Także myślę, że na przestrzeni tygodnia pojadę do Wrocka i odpierdolimy tam jakiś strumyk, tylko że no bez zoo, no bo w zimę już byliśmy w zoo, nie? Uważaj, bo co? Bo mnie Jezus znowu stalkować będzie? Ogarniemy to, stary. Dobra, mam nadzieję, że tu...
Ale proszę.
A nie mam drugiego glo przy sobie. W domu ci dam, jak będziemy ten, he herbatę gotować. Mm. Mm. Dobra, dawaj. <clears throat> No dawaj po baniak.
Baniaki? Można kogoś zapytać, gdzie baniak.
No. Ciekawe, czy tu będzie ten zasięg Boży.
Idiota. trzy złote dziewięćdziesiąt dwa grosze. Będzie stream z urbexu nawiedzonego cmentarza z Rybsonem.
Z Rybsonem jestem już wstępnie umówiony na jakiś streamek, ale jeszcze bez konkretów. <clears throat> Ale nie wiem, czy nawiedzony cmentarz. Tylko Rybson też mówi, że on już stał się mega kozakiem i on już się tak nie boi. A gdzie jest młody? Zgubiłem go.
<clears throat> Kurwa. <clears throat> A jak już byliśmy na tym, na Energylandii, to już Rybson się tak bardzo nie bał. Albo przynajmniej grał takiego Sigmę. <clears throat> Rybson przecież na siłownię teraz chodzi, to jest mega koks i on boks kiedyś trenował. <clears throat> Ale też nie rozumiem tej całej nagonki na y, oliwkę od Rybsona, że niby jest y, kakiem. To jest dla mnie trochę le letko pojebane. Ta? No właśnie tak mi się wydawało. Tak to wyglądało, żeby gdzieś to, to miało być. <clears throat> A, karate, no, karate, karate. <clears throat> Jak ona jej się tam troszeczkę pomieszało to, co chciała powiedzieć. I nie, nie wydaje mi się, że to jest takie, wiesz, taki klimat.
Nie, to są donice. Kurwa.
Dupa, cyce i donice.
Grabowiecki podkreślenie K. dwa złote dziewięćdziesiąt cztery grosze. Co sądzisz o Adamcym, który przez rok ukrywał związek z Szyszką i gdy ona streamowała, on siedział pod stołem w kuchni w jej mieszkaniu?
To chuja nas zrobił.
No.
Gdzie tu jest jakiś ten pan pracownik?
Chodź, piąteczkę przybijesz. <clears throat> Co mam myśleć? No, ale to skąd wy się...
Tam jest pani pracownik.
To jest potwierdzone info, że on jest z tą szyszką? Gdzie jest pani pracownik? Tam też stoją.
No zapytam, zapytam, zapytam jak.
Dobra, no to pod, podbijemy.
Rozumiem.
Przepraszam. Aha, dobra.
Takie większe.
Czekaj, kurwa.
Wiśnior.
Czekaj.
dwa złote dziewięćdziesiąt cztery grosze.
<clears throat> Dzięki, Wiśnior.
Szczurasku z Robsona, dawno nie było angielsku.
Zaraz ogarniemy. No gdzieś tu muszą być. A! Jakbyśmy w takim śmietniku... Nie, no to chyba kurwa przeginka trochę. <clears throat> Co? Pani obsługuje kogoś?
No czekam, czekam.
No.
A był pierwszy w kolejce.
A Sion to nie jest już troszeczkę taki Ikes? <laughs> Nie? No dobra. <clears throat> Za trzy złote donate to warto. Tak myślę. Ja poszukam jeszcze, póki młody próbuje ją upolować.
To dwa dziewięćdziesiąt cztery dokładnie. Kurwa. Tutaj takie butle. Trzeba będzie też te butle jakoś wymyśl na szybko. <clears throat> Trzeba było Sajona, a jak mi wypierdolą zanim kupię te butle, albo spakuję w jakiś kaftan, to nie jest kurwa nic mądrego, widzowie. <clears throat> Wątpię, no Kamil Amrak przecież z domu nie wychodzi. Marna szansa, żeby miał przegryzać opony. Gdzie, gdzie on jest? No, masz? Dobra, jest. Dobrze mnie ciągnęło.